Live. Staram się zobaczyć dość dostępnych na live'ie. Jedną osobę, dołączę do druga osoba. Super. Dajcie znać, czy mnie słychać. A więc tak, zaczynamy dzisiaj pierwszy live. Pierwszy live dla platformy OLosie. Na wstępie kilka słów takich początkowych. Czym jest OLosie, czym się zajmuje? Otóż OLosie jest taką platformą online, na których organizowane są konkursy. Aby dołączyć do takiego konkursu, trzeba odpowiedzieć prawidłowo na pytanie konkursowe, mieć ukończone 18 lat i być rezydentem Wielkiej Brytanii. Ja nazywam się Łukasz, jestem jednym z członków OLosie. Oprócz tego tutaj siedzą u nas w studiu jeszcze Magda, Aleksandra i Adrian. Będą mi dzisiaj tutaj pomagać podczas dzisiejszego live'a.
Podczas dzisiejszego live'a tak, spotykamy się tutaj, aby ogłosić zwycięzców. Mamy do rozlosowania dwie nagrody. Ja tutaj spojrzę sobie na stronę, pokażemy Wam dwie nagrody. Jeżeli chodzi o platformę OLosie, mamy tutaj na stronie dostępne trzy nagrody. Dwie z nich dzisiaj losujemy, czyli to jest 200 funtów w gotówce i 300 funtów to jest voucher o wartości 300 funtów na przelot liniami Ryanair. W tym momencie już sprzedaż się zamknęła, więc nie ma możliwości kupienia biletów na nagrodę 200 funtów w gotówce. Nie będzie też możliwości na kupienia biletów nagrody tutaj 300 funtów voucher, także to już mamy sprzedaż zamknięta. Wciąż jeszcze będzie można kupić bilety na Konwaliowe Zacisze. Ta tutaj sprzedaż zamyka się za 20 dni. Dokładnie 27 lutego będziemy prowadzić losowanie do tego konkursu. Ale większość z Was spotkała się tutaj na tym live'ie, bo jesteście zainteresowani, kto dzisiaj wygra dwie nagrody, dwóch konkursów, 200 funtów w gotówce i 300 funtów wartość naszego vouchera. I teraz na wstępie jeszcze powiem Wam dalej, jak będzie wyglądało losowanie zwycięzcy tej nagrody. Otóż mamy całą listę biletów. Widzicie, tutaj przygotowałem dwie karty. Jedna karta to jest dotycząca nagrody vouchera wartości 300 funtów. Mamy tutaj listę osób. Mamy tutaj listę osób, które biorą udział. Po lewej stronie numer zamówienia, na środku jest imię, tutaj na trzecia kolumna to jest numer biletu. Analogiczna sytuacja jest dla drugiej nagrody, to jest 200 funtów w gotówce. Teraz wybranie numeru, który wygrywa dany konkurs, będzie na podstawie generatora liczby oficjalnego Google'a. My sobie teraz zrobimy odświeżenie strony. Pokażę tutaj Wam, wyjdziemy nawet poza zakres. Piszemy sobie, że liczba początkowa to będzie 400, liczba końcowa to będzie 500 i wygeneruje nam numer. Tym razem wygenerował nam numer 408. Zmienimy sobie zakres, niech będzie 1200 do 1500.
To wygenerował nam liczbę 1342. No i cała zabawa będzie polegała na tym, że my wiemy, że dla nagrody voucher było biletów 300, więc pula zacznie się liczb od 1 i skończy na 300 i wygenerujemy sobie liczbę. Na ten moment jeszcze nie będziemy tego losować, tylko po prostu ustawiam. Jeżeli chodzi o same bilety, jeden bilet zakupiony to jest jedna szansa, aby wygrać. Natomiast co trzeba zwrócić jeszcze uwagę, że zwiększacie, kupując bilety, zwiększacie swoją szansę na wygranie danej nagrody, ale część dochodu przeznaczana też jest na cele charytatywne. W tym miesiącu część nagród przeznaczana jest na cele charytatywne, jeżeli chodzi o polską szkołę. My będziemy wspierać wraz z rozwojem tych konkursów cele charytatywne. Będą to polskie szkoły. Dlaczego polskie szkoły? A ponieważ to są instytucje i szkoły, które wspierają polskie wartości, czyli coś, co my chcielibyśmy promować wśród Polaków mieszkających za granicą w Wielkiej Brytanii. Polskie szkoły organizują festyny, polskie szkoły nauczają młodzież, uczą języka polskiego, organizują też takie festyny zgodne z terminem świąt w Polsce, więc tutaj uważamy, że jest to powód, dla którego warto ich wspomóc w tym rozwoju. No i chcemy dołożyć swoją cegiełkę. No i wy, kupując bilety, również możecie dołożyć swoją cegiełkę, bo oprócz, dajmy na to, wygranej 200 funtów, każdy procent ze sprzedaży z tej nagrody przeznaczany jest na polskie szkoły. To jest to, co chciałem Wam jeszcze powiedzieć o polskich szkołach. I teraz tak, dzisiaj zamykamy dwa konkursy. Już się zamknęły dwa konkursy. Jeden z konkursów będzie dostępny przez cały miesiąc. Natomiast po tym, jak skończy się losowanie dzisiaj, to jutro rano pojawią się następne nagrody, także śledźcie nas później po tym losowaniu. I teraz pytanie, słuchajcie, do Was. Chcemy uruchomić właśnie losowanie, natomiast Wy wybieracie, od którego zaczynamy. Czy jest to 200 w gotówce, czy jest to voucher o wartości 300 funtów. Napiszcie proszę w komentarzu, od której nagrody zaczynamy, a ja zaczynam od tej nagrody i przygotuję nam wszystko. Dam wam tutaj kilka sekund na wpisanie, jest tak pewne opóźnienie u mnie, więc będę mógł zobaczyć te komentarze po kilku sekundach. Dobra, widzę dwie osoby wskazały na 200 w gotówce. Na razie na prowadzeniu mamy nagrodę 200 funtów w gotówce. Wygląda na to, że wygrywa nam tutaj nagroda w 200 w gotówce. Zacznijmy w takim razie od nagrody 200 funtów w gotówce. A więc tak, listę mamy tutaj dostępną. Tu są dostępne wszystkie bilety. Tutaj widzicie numer zamówienia, imię i numer biletu. Ja w takim razie ustawiam sobie liczbę od 1 do 200, bo tyle było biletów. I zaraz wygeneruję liczbę. To jest liczba biletów. Każdy pamięta, jakie liczby dostał. Mam nadzieję, że widzieliście maile. Natomiast jeżeli nie widzieliście, nie pamiętacie, jaki jest wasz numer biletu albo numer zamówienia, nie bójcie się. Po ogłoszeniu wszystkich wyników będziemy się kontaktować ze zwycięzcami mailowo i każdy zostanie powiadomiony. Także lecimy. Pierwsza nagroda, 200 funtów w gotówce leci do numeru 94. My sobie sprawdzamy, czy mamy numer 94. Mamy numer 94 i to leci do Jakuba. Jakub, gratulacje, jesteś pierwszym zwycięzcą. Wygrałeś 200 funtów w gotówce. Daj znać, czy jesteś z nami na live'ie. Daj znać, czy jesteś z nami na live'ie i czy nas słyszysz. Także pierwsza nagroda, gratulacje, leci do Jakuba. Gratulujemy wszyscy Jakubowi pierwszej wygranej. To jest numer zamówienia 1186. Jakub, skontaktujemy się z Tobą po live'ie, damy Ci znać, będziesz musiał nam podać numer konta i natomiast na Twoje konto zostanie przelanie nagroda w wysokości 200 funtów.
Super. Mamy pierwszego wygranego, więc teraz czas, żebyśmy przeszli do następnej nagrody, która jest 300 funtów. Voucher wartości 300 funtów na przelot liniami Ryanair. Bardzo fajna nagroda. Dostajecie voucher imienny po tym konkursie i voucher będziecie mogli wykorzystać jednorazowo albo kilka razy rozłożyć sobie. Tak to będzie działało. Także sprawdźmy sobie w takim razie, kto jest teraz wygranym vouchera o wartości 300 funtów. Uwaga, losujemy liczbę 108. Sprawdzamy, czy mamy osobę o numerze 108. Wygląda na to, że nie mamy osoby z numerem 108, czyli numer biletu 108 nie został wygenerowany. W tej sytuacji, słuchajcie, robimy powtórkę, generujemy jeszcze raz numer. 277. Sprawdzamy, czy mamy numer 277. Mamy numer 277 i tutaj wygranym okazuje się ponownie Jakub, prawdopodobnie z tego samego zamówienia. Także gratulacje dla Jakuba. Jakub rozbija całą pulę, wygrywa dla dwóch nagród nagrodę. Czyli ma dzisiaj voucher o wartości 300 funtów i gotówka 200 funtów. Sprawdzamy sobie jeszcze Jakuba. Skąd jest Jakub? Bo nie słyszę, żeby nam odpowiedział na live, także prawdopodobnie jeszcze go nie ma. Ale sobie zobaczmy, skąd jest Jakub. Czyli to było zamówienie numer 1186. Ja sprawdzam to po swojej stronie. 1186. Jakub jest z Salisbury. Słuchajcie, także pierwsza nagroda leci do Salisbury. Gratulacje dla Jakuba. Jeszcze dodam Wam kilka słów, jeżeli chodzi o nagrodę Konwaliowe Zacisze, bo część z Was odpowiada nam, że zastanawiają się, czy brać udział w konkursie Konwaliowe Zacisze, bo to jest pobyt, słuchajcie, dla 6 osób, do 6 osób w miejscu pod Warszawą. Bardzo fajne miejsce, domek w środku lasu, z dostępem do fajnych udogodzeń, jak sauna. Natomiast jest pewna alternatywa, o której niewiele osób wie, bo otóż dostajecie tutaj nagrodę pobyt w Konwaliowym Zaciszu plus 1000 funtów gotówki na pokrycie wszelkich kosztów, takich jak dolot, przelot do tego Konwaliowe Zacisze do Warszawy, czy jakieś koszty poboczne. Ale alternatywnie można też po prostu wybrać gotówkę 1500, czyli wygrany będzie miał opcję wyboru, którą z tych rzeczy chce wybrać, czy chce lecieć sobie na pobyt do 6 osób i 1000 gotówki, czy alternatywnie 1500 gotówki. Także zachęcam do przyjrzenia się do tej nagrody. Jej losowanie będzie 27 lutego o tej samej godzinie. No i tak jak mówię, dzisiaj mamy dwóch wygranych. Właściwie jest jeden wygrany dla dwóch nagród. Jeszcze raz przesyłamy wszystkim, przesyłamy dla Kuby gratulacje dzisiejszej wygranej i śledźcie nasze nagrody, które wejdą od jutra rana. Szykujemy dla Was nowy konkurs. Także będzie można, jeżeli dzisiaj nie wygraliście, to będzie można próbować jeszcze raz. Nie bądźcie smutni z tego powodu. Cały czas te nagrody będą się pojawiać ponownie, więc jeżeli spodobała Wam się dzisiejsza zabawa, zapraszamy Was do następnej gry. Pozdrawiam, cześć!